Co powiecie na odcinek poświęcony uzbrojeniu drugowojennego żołnierza? Dziś trochę o broni niemieckiej i sowieckiej, ale tym materiałem filmowym rozpoczynamy cykl poświęcony właśnie tematyce uzbrojenia i wyposażenia szeregowca, Schütze, private czy sołdata. Dziś zobaczycie prawdziwą broń w akcji. Jeżeli jesteś z nami po raz pierwszy albo jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to koniecznie, teraz. W ten sposób pomagasz w rozwoju kanału Tank Hunter. Uprzejmie dziękujemy. Nie będziesz żałował.
Jesteśmy pod Toruniem, w strzelnicy w Wielkiej Nieszawce Olender Shooting Center. Dzisiaj, jako że działamy w temacie broni pancernej, chciałbym Wam zaprezentować broń osobistą żołnierzy wojsk pancernych, stosowaną zarówno przez grenadierów pancernych, jak i przez załogi czołgów. Ale że działamy głównie na froncie wschodnim, czyli nasz teatr działań to tereny dzisiejszej Polski, poszukujemy tego sprzętu pancernego na naszych terenach, pokażemy Wam dzisiaj podstawowe różnice i broń stosowaną przez pancerniaków, zarówno radzieckich, jak i niemieckich. Przygotowaliśmy tu masę broni, tak aby pokazać Wam dzisiaj, zademonstrować ich działanie, ale również pokrótce powiem Wam, jaka jest ich historia, jak ta broń powstała, jak ewoluowała i jak oczywiście trafiła do czołgów bądź też do transporterów opancerzonych stosowanych w armiach niemieckiej i radzieckiej. Pokrótce. Zaczynamy. Mamy tutaj podstawową broń, jaką był pistolet bądź pistolet maszynowy, czyli broń, która używała krótkiego naboju, czegoś takiego. Tutaj mamy Waltera 7,65. Nabój 9 mm para, stosowany zarówno w Walterze P38, jak i mp40. No i nabój Tokariew TT, stosowany w popularnej TTC, PPS-ie i PPSC. Zacznę od może różnic pomiędzy bronią i jak ona powstała. Mamy tutaj pistolet maszynowy Schmeisser, który został skonstruowany stricte pod pojazdy pancerne i dla załóg pancerniaków. Oczywiście stosowany był również przez wszystkie inne formacje III Rzeszy.
Pistolet maszynowy MP40 jako broń podstawowa i etatowa wojsk pancernych musiał charakteryzować się pewnymi ważnymi rzeczami. Musiał mieć bardzo krótką i zwartą budowę. Tak jak widzicie tutaj ten pistolet maszynowy jest dosyć krótki. Akurat w tej konwersji, czyli MP40, posiada tę kolbę składaną. Były również wersje MP41, które kolbę posiadały stałą drewnianą, ale one raczej nie były zbyt popularne w wojskach pancernych. Ta broń po rozłożeniu mogła być stosowana przez niemieckich pancerniaków. Tutaj popularny nabój 9 mm para, stosowany już od I wojny światowej ze słynnego pistoletu Parabellum, zastosowany również w przypadku tego pistoletu maszynowego. W zupełności spełniał swoje zadanie w bliskich walkach miejskich, tak więc grenadierzy pancerni wyładowani gdzieś w pobliżu akcji dziejącej się w mieście mieli dostateczną siłę ognia, ponieważ ten karabin strzelał serią. Oprócz ognia pojedynczego można było również strzelać serią. Wyładowani mogli zaraz przejść do działania. Ciekawe jest to, że Niemcy, projektując ten pistolet maszynowy, dołożyli do niego wszystkie niezbędne rzeczy, które mogłyby być potrzebne w wozie pancernym, czyli jak powstawały SDKFZ 251, czyli transportery opancerzone, trzeba było przygotować taką broń, którą pancerniacy mogliby w tych pojazdach stosować. Początkowe wersje SDKFZ 251A czy B posiadały luki, wizjery na pancerzu, które pozwalały na obserwację pola walki, jak również na strzelanie. Ale problemem mogłoby się stać oddanie serii z takiego pistoletu maszynowego z wnętrza tego pojazdu do wroga nadbiegającego z boku, gdyby, nie daj Boże, odrzut tego pistoletu spowodował odepchnięcie go do środka. W tym momencie pociski wystrzeliwywane z lufy mogłyby, odbijając się od pancerza i rykoszetując, zabić znajdującą się w nim załogę desantu. Tak więc Niemcy już od razu przewidzieli, że ten załogant musi mieć coś takiego jak taką szynę u dołu lufy, która zapobiegnie ewentualnemu cofnięciu się tej broni do wnętrza pojazdu. Czyli taki grenadier pancerny znajdujący się w pojeździe mógł oddać te strzały w miarę bezpiecznie, będąc pewnym, że pistolet nie wpadnie mu do środka. Oczywiście tutaj w tym przypadku, jeżeli strzelamy z wnętrza pojazdu, to nie strzelało się na rozłożonej kolbie, tylko raczej był to doraźny ogień prowadzony do bardzo blisko znajdujących się oddziałów piechoty. Również ta sama sytuacja miała miejsce w początkowych pojazdach pancernych, czyli w pancerze 3, pancerze 4D, które również takie wizjery z boku klapy miały otwierane, można było ten ogień prowadzić z boków tego pojazdu. Oczywiście później wraz z rozwojem wojny sytuacja stała się bardziej klarowna, tego ognia nie prowadzono już z wizjerów.
Zlikwidowano te wzierniki strzelnicze zarówno w czołgach, jak i w transporterach opancerzonych. W transporterach opancerzonych bardzo prosto można było prowadzić ten ogień również z nad burty, co oczywiście stosowano. Oczywiście też zmieniła się troszeczkę koncepcja broni, to się rozwinęło. Za chwilę Wam pokażę, do czego ta broń, te pistolety maszynowe ewoluowały i jakie później były stosowane w pojazdach, również w pojazdach bojowych, jako broń osobista załogi i żołnierzy. Podstawowym uzbrojeniem osobistym radzieckich pancerniaków był oczywiście pistolet Tokariew TT wzór 33, stosowany szeroko wśród dowódców, kierowców, jako broń osobista przyboczna załóg tych pojazdów. Oczywiście te załogi musiały być również wyposażone do walki, powiedziałbym, bardziej intensywnej, aniżeli tylko obrona bliska, bo jak wiadomo, z pistoletu to można strzelić na 10, 20 do 30 metrów. Z pistoletu maszynowego raziliśmy większym ogniem i można było ten ogień skuteczny prowadzić na znacznie większą odległość. Oczywiście ten sam nabój, nabój TT, stosowany zarówno w pistoletach, jak i w pistoletach PPS, jak i PPS 43, tych skierowanymi głównie dla załóg czołgów i pojazdów pancernych. Powiem szybko o PPS-ce, popularnej PPS-ce wzór 41. To bardzo popularny radziecki pistolet maszynowy stosowany zarówno w początkowym okresie przez załogi czołgów, jak i radziecką piechotę zmotoryzowaną. Tutaj jakby nie było już takiego odpowiednika transportera opancerzonego w armii radzieckiej, jakim był SDKFZ 251 w armii niemieckiej. Rosjanie jedyne transportery opancerzone, jakimi dysponowali, to konstrukcje typowo amerykańskie, czyli half track, bądź też Universal Carrier produkcji brytyjskiej. Te pojazdy rozpoznawcze, które Rosjanie sami produkowali, nie były przeznaczone do przewożenia oddziałów piechoty. I tak więc ta broń jakby dedykowana nie powstała od początku wojny. Dopiero ewoluowała w trakcie na podstawie doświadczeń, które Rosjanie zdobyli w walce z Niemcami. Tak więc ta popularna PPS-ka wzór 41, która trafiła do oddziałów radzieckich, okazała się oczywiście bardzo dobrym, skutecznym pistoletem. Mogła w skuteczny sposób prowadzić ogień. Oczywiście z tą skutecznością można byłoby dyskutować, jako że statystyki powojenne jasno mówiły, że na jednego zabitego Niemca przypadało 40 tysięcy sztuk nabojów TT. Tak więc trzeba było wystrzelić tego naprawdę sporo, aby jednego Germańca ubić.
Tutaj ten PPS 41, tak jak mówiłem, stosowany na początku wojny przez załogi pojazdów pancernych, okazał się z bronią zbyt długą, zbyt ciężką, tak więc Rosjanie wysłali zamówienie i rozpoczęli pracę nad całkowicie nową konstrukcją, lżejszą, ważącą do 3,5 kg, ze składaną kolbą o mniejszych wymiarach, którą można byłoby z łatwością składować w pojazdach pancernych. Pamiętajmy, że w czołgu tego miejsca nie ma zbyt wiele, tak więc taka pepeszka, jeszcze jak podzielimy to na 3 lub 4 załogantów w czołgu, zajmowała dosyć sporo miejsca. Broń osobista TT ta jakby nie zmieniała się wśród załóg. Rosjanie ewentualnie korzystali z broni zdobycznej, jak chociażby Janek Kos, walczący w Ludowym Wojsku Polskim, korzystał z popularnego komisarza, ale to z innych powodów. Mógł oczywiście korzystać z tej samej amunicji, ponieważ komisarz powstawał w dwóch wersjach, z wersją w wersji na amunicję 9 mm i tożsamą 7,63 z amunicją TT. I słuchajcie, ten PPS oczywiście mógł być w warunkach transportowych, czyli do przewozu w czołgu, łatwo złożony. Taką kolbę składaliśmy i ten PPS oczywiście zajmował dużo mniej miejsca porównywalnie do Schmeissera MP40. Schmeissera. Tutaj akurat błędnie użyłem nazwy, ponieważ popularny Schmeisser wcale przez Hugo Schmeissera nie był zaprojektowany, ale o tym opowiem Wam następnym razem. Tak jak powiedziałem, w porównaniu do popularnego Schmeissera wymiary są że niemalże identyczne. Tak więc ten pistolet mógł być składowany w prosty sposób i jakby pokrywał się wymiarami, oczywiście osiągami również z popularnym MP40 stosowanym przez niemieckich pancerniaków. I tu jakby powiedziałbym nie ustępował ani pod kątem celności, ponieważ MP40 również do najcelniejszych nie należał, ani pod kątem wymiarów czy wagi. Tak więc te PPS-y produkcji radzieckiej, bym powiedział, były dokładnie, idealnie, powiedziałbym, tą samym przeciwnikiem produkcji niemieckiej. Tak jak widzicie, oba pistolety są niemalże tych samych wymiarów, tej samej wagi i w podobnym zastosowaniu. Oczywiście Rosjanie już tej szyny nie zastosowali, którą stosowali Niemcy, jako że nie prowadzili ognia z transporterów opancerzonych, jak miało mieć to miejsce w przypadku Niemców. W tej chwili radziecki pistolet maszynowy oddziałów pancernych, podstawowa broń do obrony bliskiej. To właśnie taką bronią walczyli w końcu wojny radzieccy pancerniacy. Zaraz sprawdzimy, na ile to celne i jaki jest odrzut tego pistoletu. Ale bardzo przyjemny pistolecik. Prawie nie czuję, że strzelam, a jednocześnie rażę oddziały niemieckie z bliskiej odległości.
Popularna PPS-a, PPS wzór 41, czyli ta najpopularniejsza broń radzieckiej piechoty i nie tylko, bo stosowanej również przez Niemców. Tutaj Rosjanie masowo używali tych pistoletów na froncie. Takie oddziały automatczyków, które wyposażone były w całości w pistolety PPS 41, raziły potężną ilością amunicji spadającej, pocisków spadających na wroga, przez co taki nawet 10-osobowy oddział sprawiał wrażenie co najmniej setki ludzi. Zaraz sprawdzimy, czy nic tak nie cieszy jak seria z pepeszy. Słuchajcie, ta broń PPS wzór 41, czyli ta popularna PPSzka, była na tyle dobrą i powiedziałbym niezawodną bronią, że szeroko była stosowana przez żołnierzy niemieckich. Bardzo często te zdobyczne egzemplarze trafiały do wyposażenia żołnierza Wehrmachtu. Oczywiście była to inna amunicja, bo mieliśmy tutaj stosowaną amunicję, tak jak mówiłem, TT, ale w 1944 zdaje się roku Niemcy już wprowadzili swoją lufę 9 mm na nabój parabellum właśnie w popularnej pepeszce, która mogła być stosowana przez Niemców, była stosowana przez Niemców, tak więc trafiały się również pepeszki z 9 mm amunicją. Dowodem na to, że ta broń była szeroko stosowana przez Niemców, jest chociażby to, że przyjaciele ze stowarzyszenia Perkun w ostatnim czasie znaleźli depozyt broni, wśród której były popularne MP40 i PPS-ki. Tak więc Niemcy szeroko musieli tę broń naprawdę stosować.
Kilka miesięcy temu eksploratorzy z poznańskiego Perkuna faktycznie namierzyli i wykopali prawdziwy skarb. Depozyt broni ukryty w kilku miejscach w środku lasu w okolicach Rzepina, tuż przy polsko-niemieckiej granicy.
To prawdopodobnie broń znaleziona i ukrywana w pierwszych powojennych latach przez mieszkańców okolicy, być może osadników ze wschodu, którzy zwyczajnie obawiali się bandytów, werwolfu, ba nawet sowieckich żołdaków. No cóż, czasy były wtedy niespokojne. Te egzemplarze pochodziły zaś albo z magazynów Volkssturmu, albo po prostu zbierane były po okopach, miejscach potyczek. W tych okolicach było tego sporo. Ciekawostką, którą eksploratorzy z Perkuna odkryli, był ten oto dołek, a w nim złączone w braterskim uścisku niemiecki MP40 i sowiecki pistolet maszynowy ppsz.
To co, wyciągaj. Legendarnego MP40, zwany Schmeisserem.
Tak czasem historia daje nam znać, mówiąc, że są zagadki, których nigdy nie uda się już rozwikłać. Ocieramy się jednak o jej okruchy.
Tak. Złóż kolbę.
I to też jest piękne.
Czyli wszystko mamy. Suwadło.
No, pięknie.
Ładnie bakielit zachowany. Magazynek chyba. Patrz, jak odcisnął się tam.
Trzeba sprawdzić wykrywaczem albo pinpointerem.
No weź, masz pinpointera, to sprawdź.
Czy coś tam jeszcze jest.
Ale ładna sztuka. Pomimo to, że to z wyprasek jest zrobiony, to i tak jest ładnie zachowany bakielit, suwadło.
To wszystko na dziś, ale na strzelnicę wrócimy niebawem. Jest jeszcze mnóstwo broni, o której będziemy chcieli wam opowiedzieć. Jak zapewne zauważyliście, nie strzelaliśmy z MP40. Musimy wam to jakoś wynagrodzić. Taką porządną serią i to nie jedną. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zostawić kciuka i komentarz, choćby dla zasięgów. Te działania pomagają nam w rozwoju kanału. Zresztą sami to potraficie ocenić, czy warto do nas wrócić w kolejny czwartek o 20:00. Dziękujemy tym, którzy nam zaufali i wspierają projekt na Patronite. Są wśród nich Filip Adam, Przemysław Giebabi, Jakub Bakunowicz, Bartosz Baścik, Bishop Biskup, Adam Bors, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Tomasz Bury, Tomasz Ciuruś, Radosław Depo, Dawid Fal, Paweł Fic, Jakub Goleń, Karol Goszczyński, Andrzej Grochola, Paweł Gruca, Radek Gutowski, Tomek Jankiewicz, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Bart Kajor, Piotr Kolarski, Łukasz Kołtonowski, Artur Kozłowski, Marek Krause, Łukasz Krysiński, Adam Kukiełka, Mariusz Lewandowski, Przemysław Lipniewicz, Little Tai, Bartosz Mazur, Wojciech Ługowski, Grzegorz Maciejewski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Maciek Mądrzak, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Krzysztof Narloch, Krzysztof Nieszkowiecki, Dominik Nowik, Oskar Pawlewicz, Paweł Poncyleusz, Marcin Rostkowski, Krzysztof Ruszczyński, Dominik Sieracki, Sebastian Skolimowski, Stanisław Sobkowiak, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Krystian Szczęśniak, Łukasz Śmigielski, Marek Ślęczka, Marek Trębicki, Filip Urbański, Piotr Wierzbowski, Marcin Wiesiołek, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Przemek Wojdas, Patryk W., Łukasz Zalewski, Krystian Zietek, Piotrek Zwierowicz, Krzysztof, Michał, Maciej i Jacek. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Wesprzyj nas w tworzeniu kolejnych odcinków. Zostań współproducentem programu Tank Hunter.